No cześć wszystkim słodziakom. Taką małą relację chciałam zdać po tych e, chłodnych, zimnych dniach i nocach deszczowych, pochmurnych, ciemnych. I w ogóle dzisiaj jest dwudziesty siódmy, dwudziesty siódmy maj. I mam tutaj kilka rzeczy do poprawek. Będę wspomagać pomidory, ale nie dzisiaj, bo już chyba dzisiaj nie zdążę. Jutro to zrobię. Będę musiała je trochę tak dowitaminować, ale będę robiła oprysk dolistny. E, tutaj mi jeden umarł pomidor i tu drugi. I co tu się z nim stanęło? Taki ładny, duży pomidor. I zobaczcie sobie tu, co tu się stało. To jest zgnilizna łodygowa. Hmm, choroba grzybowa, za mokro, albo co, no to akurat jest mokro, bo wczoraj podlewałam, bo myślałam, że on wody nie ma albo coś i sobie go tak podlałam. Ale to się okazało, że tutaj jest choćby za dużo wody. Jakaś choroba bakteryjna go dorwała przez ten zimny okres, zimny czas i po prostu mniej odporny albo coś, no bo wszystkie inne w tym samym czasie robione, wszystkie, patrzcie jak są tu obgryziona ładna, ale już tutaj mam zabezpieczone. No wszystkie inne no, miały wszystko to samo co właśnie ten i, i, i po prostu taki, taka choroba mu się przydarzyła. Ech, nic tu nie ma, ziemia fajna. No, tak by to wyglądało. No, ja bym sobie kupiłam nowe sadzonki. Tutaj ładne mam sadzoneczki, muszę sobie je wyciągnąć. Ładne. A kurde, papryka mi się poplątała. Stój. No patrz. Co za uparte. O kurde, już tu połamałam coś chyba przy transporcie widzę. No, listek połamałam, no ale listek to, to nie ma tragedii. Ops. Tak. Dwa w sumie tylko kupiłam. Nie wiem, czy dobrze, bo no, takie fajne kurcze sadzoneczki, nie? No. Bo tam, tu mi jeden zginął i tu mi jeden zginął. A ten też jest taki jakiś niemrawy. Zobaczymy, no ta jego łodyżka. Nie, ten jest taki niemrawy, bo po prostu ma niedobory teraz wszystkiego. Niedobory wszystkiego i ja będę tutaj najpierw zacznę od mm, oprysku z drożdży, a potem za kilka dni zrobię oprysk z magnezem, bo takie właśnie jasne blaszki, wydaje mi się, że to jest niedobór magnezu. I będę teraz jeszcze wszystkie te listki, które dotykają ziemi, będę je usuwać.
I wynosić, bo nic nie może być w środku, żeby po prostu jak się to będzie rozkładać, żeby nie powstały kolejne choroby, prawda? No, tak by to wyglądało, tak by to leciało. Będę sałatkę wysadzać, bo już mi tu troszkę marnieje. No. I to tak by to wyglądało. Przegląd. Teraz mam nadzieję, że już będzie coraz to cieplej. Mam nadzieję, że już będzie coraz to ładniej. Tu mam arbuzy. O dziwo wszystkie wyszły. No ale dobrze, niech są. Powiem coś później, jak będę sadzić, to coś na ten temat też powiem. No, ogólnie pomidory nie są złe, bym powiedziała. Ale teraz po tych zimnych dniach i nocach, po takim późnym, ciepłym maju, to teraz trzeba będzie je właśnie wspomóc i, i jutro będę sobie ten filmik nakręcę, to Wam pokażę, jak ja to robię, jak je wspomagam i jak im teraz można po prostu dopomóc, żeby one mogły być bardziej odporne, bardziej e, mogły tak zadbać o siebie, prawda? No i to by było na tyle. Jeżeli jesteście ciekawi dalszych filmików, no to zapraszam do subskrypcji, dajcie łapkę w górę i trzymajcie się ciepło. Na razie, pa!